Uzależnia mnie jak koka i soda. Pytają, kim jest ten, co to za slogan. Przyleciałem za światów, nowe flow wam podarować. Ha. Już nie mogę przegrać. Już nie mogę przegrać. Już nie mogę przegrać. Mam dwa kolory do wyboru, jak mam to rozegrać. Mam grubo wbite w swoją wczutę iluzja w sentymentach. Coraz bardziej świadomy, częściej mówią, że bez serca. Mało o nas wiesz, my jak pierdolona sekta. Dwie strony medalu jak czarna ósemka. Ha. W sumie ta trasa nawet nie zmęczyła. Bardziej to, że nie mogłem nic przyjąć. Ten trener cashu, to teraz tylko masa. Świeże sety jak z kraka skręcony gibon. Za bardzo lubię eksperymentować. Uzależnia mnie jak koka i soda. Pytają, kim jest ten, co to za slogan. Przyleciałem za światów, nowe flow wam podarować. Za bardzo lubię eksperymentować. Uzależnia mnie jak koka i soda. Pytają, kim jest ten, co to za slogan. Przyleciałem za światów, nowe flow wam podarować. Ha.
Szczerze nie wiem, co bym zrobił, gdyby nie ten cały syf. To, co niszczy mnie, naprawia jednocześnie, jak z tym żyć. Mam jej numer w telefonie, nie jest wyjątkiem, mam je trzy. Za każdym razem, kiedy jestem w klubie, wiedzą, że to my. A? Duży geek, mam duży portfel z dużym BMI. Jestem w dużym BMW X5, X, wrzucam razy 3. Mała, wszystko ma swą kolej, dobrze wiesz, że jestem nim. Kręcę się w swoim interesie, nie muszę rozkminiać nic. Jak niby mam przegrać, skoro już wygrałem dawno temu z nimi, no. Podnoszę mój level, mam wyższy lot. Nie możesz powstrzymać nas, nie, to spory błąd. Nie powstrzymasz, nie, to spory błąd. Nagle wszyscy do mnie dzwonią, wszyscy czegoś chcą. Nic się nie zmieniło, nie, gdy sam nowy rok. Jestem tą samą osobą, gdy wstaję, no.
Za bardzo lubię eksperymentować. Uzależnia mnie jak koka i soda.
Tam na progu
Pytają, kim jest ten, co to za slogan. Przyleciałem za światów, nowe flow wam podarować.
Wiesz, nieważne, czy wybierzesz lewego
Nie, bo jest obśliniona.
Miałem 18 lat, mama mnie wyjebała z domu. Zachciało się na skróty, Olek wtedy nie znał kodów. 1000. Wszystko takie nudne, jak próbuję żyć normalnie. Wszystko dookoła wpływa na nas, sam wiesz. Odjebałem sporo akcji, sporo przeszedłem bezkarnie. Mam tą perspektywę z góry, kiedy spływa więcej tantiem. Ha. Za bardzo lubię eksperymentować. Uzależnia mnie jak koka i soda. Pytają, kim Jest Chen, co to za slogan? Przyleciałem za światów, nowe flow wam podarować. Ha. Już nie mogę przegrać. Już nie mogę przegrać. Już nie mogę przegrać. Mam dwa kolory do wyboru, jak mam to rozegrać? Mam grubo wbite w swoją wczutę iluzja w sentymentach. Coraz bardziej świadomy, częściej mówią, że bez serca. Mało, mało o nas wiedzmy, jak pierdolona sekta. Dwie strony medalu jak czarna ósemka. W sumie ta trasa nawet nie zmęczyła. Bardziej to, że nie mogłem nic przyjąć. Ten trener cashu, to teraz tylko masa. Świeże sety jak z krzaka skręcony gibon. Za bardzo lubię eksperymentować. Uzależnia mnie jak koka i soda. Pytają, kim jest Chen, co to